Czas zapolować na jakieś gamingowe szpargałki. Tu na dzień dobry już wypatrzyłem kontroler do konsoli PlayStation dwa, czym się zainteresowałem.
How much is it?
Babka powiedziała koszt trzy funty,
Could you do two pounds for this one?
No, I don't think, no.
Two pounds.
ale jeszcze udało się zbić cenę na dwa funty, tak więc świetna oferta.
Thank you.
Tu poprosiłem o pokazanie gier. Było ich dość, dość sporo i przyznam, że było z czego wybierać. Coś na P S trzy. W sumie większość gier na P S trzy, ale jest coś na P S dwa, na Xboxa. Całkiem dobre tytuły. Dość sporo się tych gier powybierało. Zawsze warto sprawdzić, czy dysk jest w pudełku, bo bardzo łatwo można się nadziać, jeżeli się nie sprawdzi na puste pudełko. Tak w tym przypadku. Znowu wybrakowana płytka, a szkoda, bo gra jest bardzo dobra, ten Ratchet. Znowu czegoś tam brakowało. A tu gratisowa płytka, której nie potrzebuję, więc to postanowiłem odłożyć. I wypadałoby się jeszcze tylko zapytać o cenę.
I know the ones you're after. My husband used to save them.
How much per game?
Um, fifty p a game.
Babka powiedziała pięćdziesiąt pensów, czyli wychodzi dwa złote pięćdziesiąt groszy za grę.
I'll just give you a fiver.
Tam było dziewięć gier, no to już dla zaokrąglenia dałem jej pięć funtów.
Yeah.
I to był rewelacyjny zakup.
Thank you.
Thanks, love. Cheers.
Tu ten młodzik miał bardzo sporo gier, było z czego wybierać i też w bardzo dobrej cenie.
Them one's a Nintendo D S.
Niestety zostałem uprzedzony przez jakąś babkę, która tam powybierała troszkę lepszych gier. No niestety, bywa i tak.
How much are games?
One pound.
Pound each.
Funt za grę.
Could you do eight pounds on them?
Eight pound.
osiem funtów, no to wyszło ile? czterdzieści złotych za plik gier. Tutaj babka ma gry na konsolę PlayStation cztery. Dość sporo tych tytułów.
Yeah, of course you can.
Could you do fifteen?
Fifteen, yeah, yeah.
piętnaście funtów, no to ile to wychodzi? siedemdziesiąt pięć złotych. Też za dość sporo gier. Tu złapałem za kontroler do konsoli, y, Xbox One.
Any more games? I got
Um, not them ones, no.
any games?
Got a Nintendo cat.
Gościu mówił, że coś tam ma z gier.
Um,
Wyłoży jak się dokopie.
it's in one of the bags. I have got some stuff, but it's not out.
Yeah.
I'll put it out in about five minutes.
All right.
Oh yeah.
How much is it? All this.
Uh, there's all different prices in there for all different stuff.
I dość szybko to wykopał, na szczęście.
It's all Nintendo games and bits and bobs.
Jest mieszanka, coś na D S a, coś na P S P. I w sumie coś udało się wybrać. No i tu jeszcze wyłożył
That's the P C, that's hard to find that.
Metal Gear Solid na P C ta, coś czego nie mam, ale oczywiście rzuciłem na to okiem.
Nie, nie, ja nie.
Uh, three pound.
How much on them?
Them two. Three for that. Um, six quid for, for all of them, yeah.
Yeah.
Is that right?
sześć funtów, świetna cena. Ja tam chyba miałem ze trzy gry.
Okay.
How much is it?
For the whole box, twenty quid.
Yeah, I'll take it.
Right, okay.
Tu udało się wypatrzyć.
You didn't want it twenty quid.
Ktoś odmówił zakupu za dwadzieścia funtów, y, konsola PlayStation jeden wraz z grami, a w sumie dwie konsole.
Thank you.
Yeah. Okie doke.
Thanks.
Okay, thank you.
Świetny zestaw, tak więc nie było się nad czym zastanawiać.
They're all, I've checked that they've all got um the books in.
All discs. Oh yeah.
You know, like the instructions. There you go.
Oh, that's nice.
They've all got.
Mm-hmm.
So, yeah.
Excellent.
All right then.
Thank you.
I've got some more in there as well, but I haven't got them out yet.
Yeah. May I have a look at them? If you find them.
O, i też babka miała coś z gier, tak więc też udało się coś zakupić w świetnej cenie.
How much per game?
Um, that one's three pounds and that's a pound.
Yeah. All right. That's four pounds for you right now.
Okay.
So
Thank you.
Tutaj też luzem leżały jakieś gry, coś nie do kompletu, ale tutaj zainteresowała mnie ta jedna gra. Gdzieś tam też udało się dokopać do tego okładkę,
I'll take it. Thank you. Bye.
więc tutaj jakieś trzy albo cztery gry udało się zakupić. Kolejne stanowisko i tutaj
How much are the games?
ta dziewczynka miała gry na Switcha.
And then um, that one's eighteen pounds.
Eighteen.
dwadzieścia sześć funtów za dwie gry. Gdyby były lepsze tytuły, to zapewne bym coś dla siebie przygarnął.
Empty box.
Tu puste pudełko do konsoli PlayStation dwa Slim.
How much is it?
Chciał trzy funty, pudełko w nie najlepszym stanie, więc postanowiłem to zostawić za sobą.
Yeah.
Ale ktoś je przygarnął, bo później ono znikło. Tu też się dokopałem do kilku gier i też można było coś bardzo tanio sobie wybrać. Dark Souls.
Thank you.
Kolejna partia gier w pudełku pod stolikiem. Też jest tutaj coś bardzo rzadko spotykanego. Guitar Hero Van Halen.
You do three quid on them?
Two four three, yep, no worries.
Yeah. Two, four.
Trzy funty za te dwie gry. Też bardzo dobra cena.
Thank you.
Thank you very much. How much per game?
One pound fifty each.
One pound fifty.
Funt pięćdziesiąt. Tutaj babcia miała kilka gier i też wybrałem sobie tego Ghosta.
Thank you.
I na otarcie łez bardzo fajna konsolka, ale nie w tej cenie.
How much on your game?
pięćdziesiąt funtów. Witam na kanale Retrosektor. Dzisiaj robimy kolejny przegląd śmieci z targu rupieci. Drugi weekend sierpnia naprawdę tutaj zaowocował niezłymi zdobyczami. Są dwa sprzęty. W sumie od jednej babki udało się zakupić pełne pudło rzeczy za dwadzieścia funtów. Ktoś tam przede mną tego nie chciał zakupić. I tak, są dwie konsole, dwie P S jeden, pierwsze modele tysiąc dwa, S C P H tysiąc dwa. Spoko się to zachowało, chociaż ten model jest trochę zażółtaczkowany, ale co najważniejsze, że śmiga. Jedna jak i zarazem druga konsola. Do tego jest trochę osprzętu, nie wiadomo jak, ale był tam wrzucony również i kontroler do P S trójki, który miałem okazję już sobie sprawdzić, przetestować, naładować. Więc jest taki kontroler. Są dwa kontrolery tradycyjne, jakie były, y, udostępnione wraz z tymi dwoma modelami konsoli. Tak więc tutaj mamy te pierwsze podstawowe kontrolery do PlayStation jeden. Y, jest kabel zasilający, tak więc tradycyjnie solidny kabel. Jest kabel A V, jak i zarazem oryginalny kabel antenowy dla jednego z tego modeli. Fajnie, że to się zachowało, ponieważ tego przewodu nie mam. A on tutaj, jak możecie zobaczyć, ma te stare wtyki jeszcze na cinch, co przechodzi później na R F A. Tak więc ten kabelek sobie dołączę do mojej kolekcji. Również za dwa funty. A, nie, jeszcze nie, jeszcze nie. Jeszcze do tego wszystkiego były gry. No patrz, a już mówię, lecę z kolejną zdobyczą. Były również gry. Trochę tych gier tutaj jest. Może nie ma w większości przypadków nie wiadomo jak dobrych tych tytułów, ale coś tutaj się znajduje nawet nieco lepszego. Jest Ridge Racer Revolution. Oczywiście kultowa ścigałka. Czekajcie. Czemu tu jest ta sama ok-, Aha, dobra. Mówię, czemu tu jest ta sama okładka? A tu są po prostu dwie sztuki okładki do tej gry. Nie wiem, jak to się znalazło, ale tak, tak to przetrwało. Jest Ridge Racer, jest Alien Trilogy. Niestety utracona instrukcja.
To była jedna z pierwszych gier, które do mnie trafiły, jak kupiłem konsolę PlayStation jeden w dziewięćdziesiątym ósmym roku. Oczywiście na nieoryginalnej płytce. Dalej mamy Tunel B jeden od Ocean. Pudełko potrzaskane, ale reszta jest na swoim miejscu. Dobra, jadąc dalej, jest FIFA dziewięć siedem, bardzo tradycyjnie. FIFA oczywiście nie może zabraknąć. Również komplet. Dalej jest Gran Turismo, jedyneczka. Tutaj jest Formuła jeden dziewięć siedem. Widzę, że tutaj przetrwała nawet ta karta rejestracyjna. No widzicie, pudeł-, pudełka troszkę potrzaskane. Jest karta pamięci z etykietką PlayStation. Dobra, tu kolejna FIFA, tym razem dziewięć dziewięć sześć. Niekompletne. Tak to po prostu przetrwało. Tutaj mamy P G A Tour dziewięć siedem. Nigdy nie grałem chyba w żadne te P G A Tour na P S jeden. Dobra. Kolejną zdobyczą tutaj jest Olympic Soccer od U S Gold. Jest instrukcja, ale niestety nie ma przedniej okładki. Widzę, że ktoś tutaj lubił te sportowe gry. Jest Crash Bandicoot w edycji, można by powiedzieć, kompletnej. Nie jest to Big, Big Box, ale jest z demkiem. Tak więc to jest jedna z lepszych gier. Również jest coś takiego jak Star Gladiator, epizod pierwszy, Final Crusade, od twórców Rezydenta, od Capcomu to trafiło. To jest chyba, podejrzewam, tak, bo nigdy wcześniej nie miałem kontaktu z tą grą, że to będzie miało jakąś podstawę arcade'ową. Miałem okazję to sobie sprawdzić, jak to wygląda i powiem wam, przypomina mi to troszeczkę Soul Blade'a. Capcom dziewięćdziesiąty szósty rok. Wydanie. Numerek S L E S czterysta dziewięćdziesiąt pięć. No i niestety jedna gra z tego, którą chcę sobie dołożyć do kolekcji, niestety nie ma instrukcji. Taki, taki pech. I jest jeszcze jedna gra i to jest Toka od Codemasters. Również jest komplecik. No niestety, Mówię, dołożę to sobie do kolekcji. Dobra, to może damy sobie jedno na drugie. Tutaj jest jeszcze trochę gier do przejrzenia z tego, co udało się zakupić. Ale bardzo fajny wyryw. Jak za dwadzieścia funtów, jakieś sto złotych na złotówki, no to naprawdę zdobycz jest świetna. Tak, wcześniej miałem okazję Wam to pokazać. Kontroler do P S dwa, czarny DualShock. Udało się zakupić za dwa funty. Początkowo babka chciała trzy funty, ale udało się zbić ceny. Tak więc na plus. Dobra, co my tutaj mamy? O, u jednego kolesia, dzieciak jakiś wyprzedawał tam gry. Miał trochę tych gier, niestety troszkę się spóźniłem. Na tyle się spóźniłem, że jakaś babka tam nawybierała gier na gacka. Yy, wiedziała co brać, wiedziała co zostawić mniej więcej. No może nie w każdym jednym przypadku, ale była zainteresowana głównie grami na GameCube'a, które wiadomo są najcenniejsze w pośród tego wszystkiego, co tam było. I tak, udało się zdobyć pudełko do Pokémon Pearl. Oczywiście może kiedyś ten Pokémon Pearl trafi, ale tutaj była wpakowana R cztery dla D S a. No dobra. Jakoś ja tych R cztery nie używam. Staram się kompletować oryginalne gry dla siebie, jeżeli chodzi o D S a. Dalej w tym pakiecie gier jest Marvel Super Heroes, jest Rango na Xa, komplecik. Jedna gra, którą ta babka zostawiła na GameCube'a, to jest Tiger Woods. Płytka, jak nówka, zero rysek, jest instrukcja. No dobra, mówię, została ta jedna gra, no to wezmę ją. Jest Minecraft, jest Star Wars, kompletna saga, Lego. Tutaj jest FIFA siedemnaście, coś co można brać tradycyjnie na wymiany do sklepu cex. Jest kolejny Minecraft i Guitar Hero Van Halen. Oczywiście gra jakąś tam wartość posiada, tak więc z miejsca to wiedziałem, mówię, warto to sobie przygarnąć na wymianę do sklepu cex.
I ty, za to wszystko zapłaciłem zaledwie osiem funtów, tak więc całkiem spoko wyryw. Dalej jadąc, jadąc dalej, u jednego gościa udało się zakupić troszkę gier różnorakich, że tak powiem. I tak, całkiem spoko oferta, bo za wszystko zapłaciłem zaledwie osiem funtów. I są dwie gry na D S a. Jest New Super Mario Bros. I Mario Kart D S. Niestety nie posiadam pudełka do Mario Kart D S, ale posiadam do New Super Mario, tak więc tu sobie mogę z tego złożyć komplet i siedzi. Tak więc tutaj też bardzo fajna zdobycz, jak u tego gościa. Tutaj dwie płytki sobie jeszcze dobrałem. Jest to Darkstalkers w obydwu przypadkach. Od Capcomu kultowa bijatyka znana z arcade'ów. I so, jest to ta sama część mm, The Chaos Tower w obydwu przypadkach, z tym, że tu jest wydanie amerykańskie, a tu europejskie. Tak więc też spoko wyryw. I ostatnia rzecz, jaką u niego zakupiłem, to jest Metal Gear Solid na peceta. Są dwie płytki, stan idealny. Pięknie się to zachowało. To jest tradycyjnie coś, co sobie dorzucę do mojej kolekcji. Instrukcja, wszystko jest w jak najlepszym porządku. Tak więc no, takiej zdobyczy tutaj nie mogłem pozostawić za sobą. Fajnie, że to wpadło. W sumie nigdy nie grałem na P C w ten tytuł. Zawsze tylko na P S jeden C. Dobra, tutaj kolejny pakiet gier zakupiony u babki za, o ile dobrze pamiętam, za pięć funtów. Ona tam powiedziała pięćdziesiąt pensów za grę, no to wychodzi ile? dwa złote pięćdziesiąt. Świetna cena. I trochę tutaj gier udało się dobrać. Tak, jest Scooby-Doo, jedna część, jest Scooby-Doo, druga część. Chyba cztery części Scooby-Doo zostały wydane na P S dwa. I z tego co pamiętam, to mam je wszystkie w kolekcji, tylko tu będę mógł sobie sprawdzić, w jakim stanie, czy posiadam w lepszym stanie, czy w gorszym. Tak, jadąc dalej z grami od tej babki, jest Toy Story trójka, co można brać oczywiście na wymianę do sklepu cex. Już mi tu powoli miejsca brakuje. A jeszcze trochę rzeczy do przejrzenia jest. Czekajcie, ja tu może zrobię więcej miejsca, jeżeli chodzi o tą P S jeden.
O, tak może być. Dobra, kultowe G T A trójka, G-, Grand Theft Auto trójka. Może w nie najlepszym stanie to się zachowało, jeżeli chodzi o papiery, ale jest komplet. Dalej jest Resident Evil czwóreczka w platynie. Jest wszystko, co być powinno. Stan płytki idealny. Dalej jest Dual Masters. Powinny być limitowane karty, ale niestety te karty tutaj najwyraźniej zostały utracone. Mam tę grę w kolekcji i też sobie nie przypominam, bym posiadał te karty. Dobra, dalej jest San Andreas, również i komplet. Ratchet Clank, pudełko rozwalone i wybrakowana instrukcja, nie przeszkadza mi to. I chyba najgrubsza gra z tych wszystkich, z tego wyrywu, The Simpsons Game. Y, to wiem, że jest w cenie. Bardzo ciężko teraz zdobyć tę grę na targu rupieci, chociaż ostatnio też mi się udało. Tak więc tutaj po raz kolejny wpadają Simpsony. Y, kolejny pakiet gier, tym razem pakiet gier na P S cztery. Udało się zdobyć to wszystko za piętnaście funtów u gościa. Początkowo mówił coś o cenie chyba trzy funty za sztukę. Wziąłem raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć gier. No to powinienem zapłacić osiemnaście funtów, ale zapłaciłem piętnaście. I tak jest. Resident Evil siedem. Szkoda, że nie wpadła, wiecie co, ta wersja Gold, bo to bym sobie dołożył do kolekcji. Kolejne U F C trójka. W sumie teraz co tydzień wpada jakiś z tych U F C, jak nie na Xbox One, to na P S cztery. Pewnie jeszcze trochę trzeba poczekać, zanim zacznie wpadać piątka. Się zobaczy. Dobra, mamy Ratchet Clank. Świetnie. Jedi Fallen Order. To prawdopodobnie sobie zostawię w mojej kolekcji, ponieważ to jest coś, w co jeszcze nie grałem. Może mnie zainteresować ten gameplay. Kolejny Crash, N. Sane Trilogy. Też kilka razy już w tym roku nam wpadł ten Crash. I tradycyjnie The Last of Us Remaster. Też piękna zdobycz. Jadąc dalej, po funcie dwie gry udało się zdobyć Dark Souls trójkę i Dooma.
Tam jeszcze były, yy, jakieś płytki luzem tu wrzucone, ale one były strasznie zdewastowane, tak więc te płytki od razu poleciały do utylizacji. Dobra. Kolejna zdobycz gry po funcie. Tym razem na trzysta sześćdziesiąt i jest tak. Test Drive Unlimited od Atari. Jest Need for Speed Shift. Też komplet. I Left four Dead, druga część. Tutaj akurat, y, trafiłem na pudełko, y, z tą płytką i tam udało się jeszcze doszukać instrukcji do tej, y, instru-, okładki do tej gry, tak więc mówię, można śmiało to zakupić. U innego gościa zakupiłem klasyczną kolekcję H D Splinter Cell Trilogy, akurat też coś, co już mam w kolekcji. Jakiś czas temu polowałem sobie na te wszystkie, y, trylogie, te kolekcje H D, jakie były wydawane na konsolę PlayStation trzy. Jeszcze coś mi tam brakuje z tych kolekcji. Tydzień albo dwa tygodnie, y, temu udało mi się zdobyć, y, tą kolekcję Assassin's Creed. Tak więc chyba jeszcze Dragon Ball, chyba Dragon Ball kolekcja mi jeszcze brakuje, ale to bardzo trudno znaleźć. I też tak to było kiedyś bardzo tanie. W Ceksie płaciło się za tę grę chyba po pięć funtów. Tak teraz, o dziwo, poszło to niesamowicie cenowo do góry i to stoi chyba pięć razy więcej niż wtedy. Jakieś dwadzieścia pięć funtów trzeba za to zapłacić, tak więc mm, nie wiem, jaki miało wpływ na to, co tutaj się wydarzyło, ale poszło to cenowo do góry. Za półtora funta jest Call of Duty Ghosts, akurat coś, co warto brać na wymianę do sklepu cex. Dalej mam dwie gry zakupione u babki za cztery funty. Jest Wii Sports w kartonowym opakowaniu, jak i zarazem Sonic Mania Plus. Akurat świetna. Tutaj jest edycja tej gry wraz z okładką imitującą boksa z Mega Drive'a. A, źle włożyłem to. Dobra. I ostatni zakup tutaj jest Manga Essentials, jest Akira, Ghost in the Shell i Ninja Scroll. Akurat Ninja Scroll o dziwo nie kojarzę, jeżeli chodzi o to anime.
Świetne, świetne wydanie. I co my tu mamy? Dziesiąt, dziesiąta rocznica, edycja specjalna. Od osiemnastu lat. Są dwie płytki. Akira. Są dwie płytki. A, chciałem jeszcze zobaczyć te wnętrze okładki. I Ghost in a Shell. Akurat ostatnio mi się to udało zdobyć na konsolę PlayStation jeden. Ten tytułek. Długo polowałem. Tutaj nie ma żadnych informacji od środka okładki, ale artwork jest piękny. I to są wszystkie moje zdobycze z ostatniego targu rupieci. No powiem Wam, że jak na jedno polowanie na jednym targu, no to tutaj naprawdę bardzo sporo dobrych rzeczy wpadło. Nie spodziewałem się takiej zdobyczy. Oczywiście gry na P S jeden, fajna zdobycz. Trochę z tego poleci tradycyjnie na wymianę do sklepu cex, tak więc będzie można tutaj budować kredyt na coś ciekawego do, do kolekcji z retro. A na chwilę obecną ja się żegnam. Trzymajcie się, na razie. Cześć.